Witam Was w kolejnym odcinku. I dzisiaj tak na szybko i nietypowo, bo jestem u Karola i zastanawiam się nad tym, jak przerobić swojego Mercedesa na tak, tak samo jak Karol ma na cygańskiego, żeby fajnie wyglądał, tylko żeby był jeszcze bardziej cygański. Nad tym się zastanawialiśmy i w sumie wychodzi na to, że bo nie ma tak naprawdę do czego się doczepić, ale zrobi, żeby go zrobić jeszcze bardziej cygańskiego, to myślę, jakie masz pomysły?
No trzeba przynajmniej z pięćset kilo chromu. Bo to bez, bez chromu to nie ma jazdy w ogóle. I ogólnie bez gwiazdy, ale gwiazdę już masz, także.
Czyli tak, markiza jeszcze o metr dłuższa, żeby wystawała poza auto.
Musi, musi przynajmniej tu wystawać do połowy.
Tak, markiza. I na markizie antena satelitarna, połączenie z NASA.
Połączenie z NASA musi być, nie?
Tak, ja myślę, że zamiast tej anteny, która, która tutaj jest, ta telewizyjna, to y, zamontowałbym sobie z Polsatu taką dużą, no, jak kiedyś, bo ja taką nawet mam gdzieś chyba.
Z Polsatu. Z Polsatu, na pewno z Polsatu. Po co kupować, jak ma się, wiesz,
Mógłbym sobie to ściągnąć T C i na T na czerwono dać, żeby było T D I? Na...
T D I albo, albo S T D I.
O, coś takiego.
Coś jak R S, wiesz, tak żeby była jakaś taka mieszanka, nie?
No. Coś takiego. A co jeszcze z tyłu? Na pewno, na pewno, na pewno klamki w chromie, bo to tak troszkę szpeci, to jest takie...
No co ma...
Nie...
Nie no, to to jest bidą. Bidą wieje strasznie, no.
Bida, bida, no. I tutaj też na pewno chrom.
Klamki w chromie muszą być, to sto procent. Ledy, ledy ja mam tu ten, ja mam tu białe ledy, to, ale to muszą być niebieskie. Tylko nie, niebieskie albo żadne, to ci od razu mówię.
Niebieskie. A, no to niebieskie wstawimy.
Ka
Dywany to bym chciał takie, wiesz, takie jak mają perskie, no, takie cygańskie typowo, wiesz.
Dywany to perskie muszą być. <laughs> No takie no.
<laughs> Bo to tak nie pasuje trochę.
No pe perskie albo ewentualnie z Afganistanu. To musi być trochę owczy i trochę taki, wiesz, kozi.
No, ale to, no, no to <laughs> to by pasowało.
No, w sumie tak.
No, w sumie by pasowało. Yy, progi też na pewno w tym, progi też na pewno w chromie, bo to tak troszkę słabo też.
W chromie, ale raptorem ewentualnie.
Raptorem może być. Tutaj wiadomo, kołpaki są, ale to, to tak troszkę też.
To są oryginalne Sparco, wiecie.
Aha.
A, aluplastik felgi.
No to ja sobie też pomaluję je najwyżej troszkę na srebrno, co drugi.
No, co drugi szczebel, no. Co, co drugi srebrny, a co drugi złoty, a co trzeci złoty.
Co drugi szczebel. O, co trzeci, no to by było już za...
Bo złoto też idzie w parze, wiesz, z luksusem, nie?
No. A jak się nazywa to fałszywe złoto takie, co jest?
Y, tumbak? Tambak?
Tam, tam, tombak.
Tombak.
No to z tombaku jeszcze sobie ze dwadzieścia pierścionków na rękę założę takich.
Tombak. No. A i na środku, i na środku musi być diament.
<laughs> Jak będę, jak będę busa otwierał, to będzie dwadzieścia pierścionków z tombaku.
Tylko musisz sobie jakąś osłonkę tu zamontować, żeby ci nie rysowało te diamenty, nie?
<laughs> A, no to też na pewno w chromie. Nie, chrom będzie się rysował? To coś, no owczą wełnę znowu tam złożymy.
Owczą wełnę.
<laughs>
Albo, albo wiesz, kozi worek się założy na to.
Tu Philips, telewizor to też słabo. To bym coś innego wymyślił też na pewno.
No. Apla.
Apla, Ipla, no.
Ajpla. Ajpla trzeba na pewno.
<laughs> Ipla, no to na sto procent.
Co jeszcze? To już mam kupione, tylko też takie słabe, moje już są przetarte od spodu, jest dziura, ty widzę, masz eleganckie, nie chcesz się zamienić.
No, planowałem złote, ale no wyszły zielone, wiesz, żeby ryba nie widziała, nie?
<laughs> Aha. I to też na pewno dłuższe, gdzieś tak przynajmniej dotąd, żeby poza auto wystawało, bo to musi robić wrażenie.
No i, no i grill musi być, wiecie, w chromie, bo to inaczej nie da rady, no.
No moje nie mam w chromie, ale...
Na końskim targu można kupić takie chromowane ten, ele... <laughs> takie chromowane, eleganckie grille, to powiem wam. Można na nich kiełbaskę usmażyć, nie? I ogólnie się prezentują bardzo fajnie.
Słuchaj, bo to jest fajny pomysł, bo tutaj bym sobie to rozkładał w tą stronę.
Tak, bo ja widziałem takie, że się robi tutaj na zawiasach, otwiera się do góry i można, wiesz, jajeczko sobie ten, ciepło ci leci z, ten, z silniczka, także wszystko jest jak trzeba.
I jajeczko sobie na przykład. No, to by było super. A wiesz, że ja mam na rejestracji Luj?
Luj?
No, śmie śmiali się, ktoś mi to pisał w, kom w komentarzu, nie?
Masz markera?
Mówi, masz Luja teraz, nie?
Masz markera?
Jest normalnie Luj napisane, Luj. Trzy ostatnie litery w rejestracji. No i tak z zewnątrz jeszcze coś bym tutaj na pewno dołożył do tego auta, bo to troszkę słabo. No pocisk jest, no nie ma nawet co mówić, ale trochę słabo.
No.
Coś, coś jeszcze bym dołożył.
No ja bym, ja bym jakiś dał, wiesz, taki kwietnik albo coś, coś takiego, nie?
<laughs> Tak, posadzić coś.
<laughs> Taki, taki żeberka na róże, żeby sobie się wspinała czy coś, nie?
<laughs> Winogrona posadzić.
<laughs> Winogrona, o dokładnie.
Winogrona posadzić. W środku fotele poprzesuwane, to wam tutaj nic za wiele nie pokażę, ale też na pewno będę tutaj, jak na pewno nie jedno, tylko sobie dwa zamontuję, żebym dwoma rękami mógł jednocześnie.
Tutaj to ja bym jednak tą kozią skórkę wykorzystał, bo wiesz, bo skóra to już taki przeżytek trochę, nie?
No. Nie, to już nie pasuje, nie, nie za bardzo, także coś tam będziemy działać w tym kierunku.
No nie pasuje.
No i środek jeszcze został do opisu. Środek jeszcze został do opisu. No a w środku to na pewno krany też złote, też z tombaku.
No, takich blatów dębowych nie polecam, lepiej te, lepiej O S B wiórowe.
Na sto procent. Tak. Tutaj wszędzie dalej owcza skóra dookoła, bo to fajnie by wszystko wyglądało. I tutaj na obrazku owca w tle. Owce bym tu tylko dołożył. Da się?
Da się, no, podobno się da.
No. <laughs> Podobno się da. A tak na poważnie to przyjechałem sobie do Karola. Gadamy, dyskutujemy, śmiejemy się, opowiadamy tam wszystkie rzeczy.
Witajcie.
Czekamy też na Odyna w sumie, nie?
Tak, niedługo Odyn przyjedzie, no.
Nie będziemy wam zdradzali, ale będzie się chyba u ciebie też dużo działo, także cały czas śledźcie Karola, dlatego wpadajcie do niego, zostawcie tam aktywność na kanale, bo sporo wyjazdów, nie?
Zapraszamy.
Sporo wyjazdów, jakichś innych rzeczy, także myślę, że no, gotowania.
Łowienia ryb, jedzenia. Już nie wiem, co mam jeść nawet.
Już nie wie, co ma jeść.
<laughs> Już nie wiem, co mam złapać i jeść.
Już, już nie wie, co ma złapać i jeść następny.
Dlatego garaż, garaż w busie przerabiam na kurnik, będziemy hodować kury i bażanty w garażu. <laughs>
No, tak będzie, ale będzie się sporo działo, dlatego wpadajcie do Karola, link w opisie filmu.
No i co? No tak to się prezentuje. Ja mam zupełnie inną wizję tego, ale nie chcę, wiecie, żeby, żeby było takie same, bo to zaraz jest potem, a bo ty wszystko masz...
Widzicie, a to portfel gruby, dlatego, nie?
No nie, gruby, rachunki wszystkie do zapłacenia, kur.
A ma inne wizje. <laughs> Dlatego musi być w złocie, w chromie, no bo to wiecie.
No, fajnie.
Na biedne by nie trafiło.
Fajnie, fajnie się pośmiać razem, także będziemy coś działać. Ja się bardzo cieszę, że Karol jest tutaj blisko i że jest taki kontakt, bo mimo wszystko powiem wam szczerze, że fajnie jest mieć kogoś, kto już nie będę musiał tych samych błędów popełniać przy budowie busa, nie?
No właśnie o to głównie chodzi, no o to głównie chodzi.
No, Karol miał jakieś tam przeróbki nieduże, bo sporo gdzieś tam czytał, się dowiadywał, także tych przeróbek nie było dużo, ale mimo wszystko i mimo tej wiedzy, tych, tego czasu poświęconego na budowę tego busa, zawsze coś mu tam wyskakiwało i ja dzięki temu będę miał możliwość do tego, żeby tych błędów aż tak bardzo nie popełniać, co się wiąże z ogromnymi kosztami, nie?
Zawsze coś jest. Tak, bo na, nie, na niektórych produktach to faktycznie, no, polegliśmy.
No, no, także tak to wygląda, wiecie, potem trzeba zapłacić tą skórę całą z, z owcy i w ogóle do, do tego, także, <laughs> także tak to wygląda.
Kozie dupki.
No. No i co? Jaki plan na kolejny odcinek? Kiedy kolejny odcinek wpada do, na kanał? W niedzielę.
No chyba, je, chyba jedziemy z karpiami, tylko nie wiem, jak je przełknę, także.
<laughs>
<laughs> Bo karpi ogólnie, no, no nie zjem, no powiem wam.
Ale teraz masz jeszcze jakieś odcinki w zapasie co niedzielę chyba, nie?
No jeszcze jeden.
Jeszcze jeden masz. To jest wypadł z, z Konwali.
Ostatni z Konwali chyba.
I to będzie też ciekawy odcinek, dlatego wpadajcie.
No, ciekawy pod względem busa na pewno.
A potem odcinki chyba co środę dalej, nie? Będą wpadały na razie póki co.
Środa i niedziela, no.
I kolejny wyjazd planujesz?
Nie wiem, nie powiem, albo wiem i nie powiem.
Nie chcesz. Aha, dobra, no to śledźcie, śledźcie, żeby dużo nie zdradzać, bo wiecie jak to jest. Goblin się wygada i, i będzie, nie?
<laughs> I później będzie, no, zaproszone.
No i później będzie, a czemuś powiedział, no. <laughs> Także jest dobrze. I co? Tyle, fajnie sobie popatrzeć, pogadać.
I niedługo zaczynamy budowę Goblina busa, tak samo.
No, także będę nieraz u Karola na garażu, będziemy coś tam wspólnie działać.
I odwrotnie będziemy razem coś, no, tworzyć.
Będziemy działać. Jak już będzie powstanie bus, to możecie liczyć na to, że na pewno chciałbym gdzieś tam z Karolem wspólnie wyskoczyć, bo o tym też zawsze mowa, że fajnie jechać na dwa busy.
Na dwa samochody, inaczej się, inaczej się spędza czas, jak wiecie, jest jednak ktoś obok w innym samochodzie niż, niż po prostu samemu jednak. Zwłaszcza początki van life'u nie są tak proste, jak się wydaje, dlatego że w obcym miejscu, na obcym terenie nie jest...
Bo, bo wyście na przykład w, w, w większości odcinków gdzieś tam stawali na dziko, nie?
Tak, a stawanie na dziko, raz, że unikamy miejsc na, na kampingach, dlatego jest po prostu zbyt dużo ludzi i jest zbyt duży hałas, a z kolei na dziko nie masz takiego komfortu, że jednak ten teren nie jest ogrodzony.
I czyli kładąc się spać masz w świadomości, że jesteś sam, dookoła nie ma nic, a może coś, może coś przyjść, nie?
Tak, dokładnie. Może coś się stać.
I jest śmieszna historia z tym, bo Nie był odcinek u Karola, zostawiam do tego odcinka link w opisie filmu, gdzie krowy były chyba dookoła, nie? Co się ocierały o busa.
No to, to było, to było zdecydowanie najbardziej hardkorowe, no.
Karol się obudził o chyba którejś w nocy i, i coś tam się trząsło w...
Kro, krowy nam się ocierały o samochód. I wyobraźcie sobie, że jesteśmy na środku niczego, bez zasięgu, bez żadnej możliwości wezwania ewentualnej pomocy i zaczyna ci busem ruszać.
Ruszać, nie? I wstajesz rano i dwa klocki pod drzwiami.
<laughs> Prawie wdepnąłem.
<laughs> No, także wpadajcie, link w opisie filmu. No i co, żegnamy się w tym odcinku. Taki szybki odcinek, zaraz sobie zmontujemy jakąś ikonkę. Będzie się działo, jak będzie busik. Nie jeden odcinek z tego garażu na pewno.
Zapraszamy.
Także elegancko.
Będziemy ruszać w trasę.
Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hej.